Michel de Nostradame, znany jako Nostradamus, był szesnastowiecznym francuskim astrologiem i lekarzem, który zasłynął ze swoich zapisków, które według opinii wielu jego entuzjastów mają przewidywać przyszłość. W kontekście roku dwa tysiące dwudziestego piątego niektórzy interpretatorzy jego wizji doszukują się w jego zapiskach zapowiedzi tego, co czeka Polskę i świat w tym roku. Czy to się spełni? Jak sądzicie? Nostradamus w swoich czterowierszach często odnosił się do walki i konfliktów. W jednej z jego przepowiedni można znaleźć odniesienia do wielkich mocarstw, które będą się wciąż ścierać, oraz okrutnych wojen, które nawiedzą Europę. Niektórzy interpretatorzy sugerują, że może to wskazywać na eskalację napięć na kontynencie europejskim w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Jednak co ciekawe, choć Europę mają nawiedzić konflikty, to dwa tysiące dwudziesty piąty rok ma być też czasem, kiedy jedna z walk być może się zakończy. Mowa o konflikcie na terenach Ukrainy. Warto dodać, że prezydent Donald Trump mówił, że zakończy konflikt na terenach Ukrainy. Czy to się spełni? Możliwe, choć przepowiednia Nostradamusa nie daje jednoznacznej odpowiedzi. Wspomina o braku pieniędzy na walkę, jednak nagle ma się coś pojawić. Nostradamus napisał: długa walka wyczerpała całą armię tak, że nie było pieniędzy dla walczących. Zamiast złota i srebra zaczęto kupować monety skórzane. Galijski mosiądz i półksiężycowy znak księżyca. Niektórzy sugerują, że może tu chodzić o symbole. Galijski mosiądz to Francja, natomiast półksiężyc oznacza Turcję. Czy to oznacza, że konflikt, który wytoczyła Rosja Ukrainie, będzie się już chylił ku końcowi z powodu braku pieniędzy, ale w ostatniej chwili do walki dołączy Francja i Turcja? A może interpretujecie to jeszcze inaczej? Kolejna z przepowiedni Nostradamusa dotyczy globalnego kryzysu ekonomicznego. Wzmianki o sercu Punu przybywającym ze wschodu oraz drżeniu Malt i wysp pobliskich są interpretowane jako zapowiedź recesji gospodarczej, która może dotknąć kraje europejskie, w tym Hiszpanię, Włochy, Maltę i Grecję. Taki kryzys mógłby prowadzić do destabilizacji finansowej i społecznej w regionie. Nostradamus przewidywał również znaczące problemy pod względem pogody na Ziemi. Wzmianka o czterdziestu latach bez tęczy oraz wielkiej suszy sugeruje długotrwałe okresy upałów i suszy, które mogą mieć poważne konsekwencje dla rolnictwa i gospodarki. Dodatkowo odniesienia do wielkiej powodzi wskazują na możliwość wystąpienia ekstremalnych zjawisk pogodowych, takich jak powodzie, które mogą dotknąć różne regiony świata, w tym Europę. Czy powódź w Polsce, której niedawno doświadczyliśmy, to dopiero początek?
Pomimo licznych mrocznych i niezbyt pozytywnych wizji, Nostradamus przewidywał również pozytywne zmiany. W swoich przepowiedniach wspomina o znaczących postępach w zapobieganiu i leczeniu chorób. Może to odnosić się do przełomów w medycynie, takich jak rozwój terapii genowych czy nowych metod leczenia wcześniej nieuleczalnych schorzeń. Nagle ma nastąpić wielki przełom, przez który wiele osób będzie mogło zostać uleczonych. Niektórzy sugerują, że będzie to miało związek w związku z działaniem sztucznej inteligencji, której rozwój już jest naprawdę niesamowity. Astrolog sugerował również możliwości odkryć związanych z kosmosem. Nostradamus pisał w swoich czterowierszach o tajemniczym liderze wyłaniającym się z głębin morza, co może być interpretowane jako odniesienie do odkryć podwodnych. Niektórzy mówią tu nawet o odkryciu Atlantydy. Niektórzy uważają, że może to odnosić się do kontaktu z nieznanymi formami życia, które wyłonią się z wody. Warto w tym miejscu dodać, że liczni badacze U F O od lat twierdzą, że jeśli obcy mieliby gdzieś na Ziemi się ukrywać, to z pewnością albo w wulkanach, albo w oceanach, bo są to środowiska, których zbadanie jest naprawdę trudne, a na tą chwilę dla nas w pełni niemożliwe. Ciekawostką jest też fakt dotyczący rosyjskich dokumentów, według których grupa rosyjskich nurków na Antarktydzie pod wodą miała trafić na dziwne stworzenie, które wydawało się zmieniać swój kształt. Czy to odkrycie powróci w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Przepowiednie Nostradamusa na rok dwa tysiące dwudziesty piąty obejmują szeroki zakres tematów, od konfliktów zbrojnych przez kryzysy ekonomiczne i katastrofy naturalne, po postępy technologiczne i medyczne. Jego enigmatyczne czterowiersze pozostawiają duże pole do interpretacji, a ich znaczenie często zależy od kontekstu historycznego i współczesnych wydarzeń. Niemniej jednak analiza tych przepowiedni może skłonić do refleksji nad przyszłością świata i wyzwaniami, przed którymi może stanąć ludzkość w nadchodzących latach. A co Nostradamus ujrzał, jeśli chodzi o Polskę? Co do Europy, Nostradamus w swoich zapiskach sporo miejsca poświęcił islamowi. Mężczyzna pisał o walce cywilizacji zachodniej z kalifatem Wielkiego Talibanu. O tej walce pisał: wielkie grzyby i świetliste siły spadające z nieba będą towarzyszyły jego pochodowi. Ta walka według Nostradamusa ma trwać dwadzieścia siedem lat i choć przyniesie Europie, w tym Polsce, wiele mroku, to w naszym kraju ma być wyjątkowo bezpiecznie. A skoro w dwa tysiące dwudziestym piątym roku odbędą się wybory w Polsce na prezydenta, bardzo popularna staje się wizja Nostradamusa, która opisuje wielkiego przywódcę i wielkiego Polaka, który zakończy wielki konflikt. Czy to ten człowiek zostanie prezydentem Polski w przyszłości? Nostradamus napisał: w końcu dwudziestego przed Bożym Ciałem narodzi się biednemu Słowianinowi trzeci krak, potomek wielkiego królewskiego rodu Jagiellonów. Będzie największy z dwóch przed nim i dwóch po nim, niezwyciężony dowódca, który wyzwoli kraj.
Niektórzy uważają też, że na dwa tysiące dwudziesty piąty rok Nostradamus mógł przewidzieć mroczne wydarzenie, odejście człowieka, który z pewnością zmienił Kościół. Czy w coś lepszego, czy gorszego? Tu interpretacje są różne. Chodzi oczywiście o papieża Franciszka, który jest papieżem kontrowersyjnym, który ma zdecydowanie bardziej otwarte podejście do wielu spraw jak tolerancja czy ekologia. Nie wszystkim katolikom ten papież się podoba, bo uważają, że ośmiesza Kościół i osłabia. Z drugiej strony faktem jest, że świat idzie do przodu i Kościół, żeby dalej utrzymywać w sercach ludzi wiarę, także musi otwierać się na większe zrozumienie świata i swoich wiernych. Nie każdy jednak zgadza się z takim podejściem. Według wizji Nostradamusa to wszystko może ulec jakiejś zmianie już w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, kiedy papież Franciszek odejdzie i pojawi się zupełnie inny papież. Czy lepszy? To trudne pytanie, choć czytając czterowiersze Nostradamusa, wydaje się, że będzie on kontynuował zmianę Kościoła w bardziej otwartą, mniej konserwatywną sferę. Ten papież ma być podobno bardzo energiczny, a wiekowo nie będzie na pewno starcem. Jednak faktem jest, że jego pontyfikat przynajmniej na początku ma osłabić władzę papieża. Jednak jednocześnie Nostradamus pisze, że młody papież będzie papieżem przez długi czas. Być może nowy, będzie bardziej skromny, może w jakiś sposób zmniejszy swoją władzę czy swój prestiż. Nostradamus napisał: życie straci poprzedni, bardzo stary papież, wybrany zostanie Rzymianin w odpowiednim wieku. Pięciu najbardziej sławnych Polaków na świecie. Link do filmiku na ten temat w opisie.